O, niech przyjdzie chirurg. Mam w mózgu jątrzącą się ranę. Skoro zrzekamy się dziś tronu, ziemi i steru państwa, powiedzcie mi, córki, która z was kocha ojca najgoręcej? Jej się należy najhojniejszy posag. Przysięgam bowiem na święty blask słońca, na tajemnicę księżyca i nocy, na wszelkie wpływy ciał niebieskich, które rządzą istnieniem człowieczym i śmiercią, że oto zrzekam się ojcowskiej władzy, więzów rodzinnych i wspólnoty krwi, abyś na zawsze pozostała obca mojemu sercu. Głupie wy stare oczy, jeśli zaraz nie odetchniecie, wyrwę was i wdepczę z waszą wielkocią w błoto. Jeśli wasza w tym ręka, że się serca córek burzą przeciwko ojcu, nie każcie mi przynajmniej potulnie tego znosić. Grzmocie! Przewalaj się rykliwie w trzewiach nieba! Pluj ogniu, dmij wichrze, lej deszczu! Deszcz, wiatr, grzmot, ogień, to nie moje córki. Lecz powiem, żeście nikczemni służalcy, skoro wasz hufiec zgromadzony w niebie wspomaga te dwie morderczynie, godząc w głowę tak starą, tak siwą jak moja, to hańba! Proszę, nie płacz. Jeżeli masz dla mnie truciznę, wypiję. Król Lear pobity, wzięty do niewoli. Zaciągnij zasłonę. Gdy się rodzimy, płaczemy, że trzeba wejść na ogromną scenę i wziąć udział w bełazeńskiej farsie.